Sprawy przybierają nieco dziwny obrót. Nie jestem wojowniczką. Pragnę jedynie zgłębiać tajemną wiedzę. Prądy magii są bardzo silne. Modlę się, by mój ojciec był bezpieczny. Sprawy przybierają nieco dziwny obrót. Za Dalaran! Mogę pomóc. To ciekawe. Cii, próbuję się skoncentrować. Jaki mamy plan? Brzmi nieźle. Zajmę się tym. Brzmi ciekawie. Ja się tym zajmę. Brzydzę się przemocą. Sam się o to prosisz. O czym ty mówisz? Nie chcę śmierci Thralla. Nie zamierzam też łamać postanowień podpisanego przez nas traktatu. Zapewniam cię, że rozkazy nie wyszły ode mnie. Zaprowadź mnie do tych wojsk. Chcę je ujrzeć na własne oczy. Reksarze? Oni mi nie wyglądają na ludzi. Stojąc tu bezczynnie, niczego się nie dowiemy. W drogę. No tak. Ale te ślady prowadzą ku morzu. Spójrz tam, na tę malutką wysepkę. Zaraz. Ten jeszcze oddycha. Czy to możliwe? Musimy natychmiast wracać na Theramore. Zaufaj mi, Reksarze. Wyjaśnię ci wszystko na miejscu. Mam nadzieję, że nie przybywamy za późno. Musisz zawiadomić Thralla, że ci żołnierze... Wiem, kim oni są. To za późno. Już tu jest. Zaczekaj, ojcze! Horda nie jest już naszym wrogiem. Orkowie mają teraz własne królestwo, a my... Nie mogę ci na to pozwolić, ojcze. Nic nie rozumiesz. Thrallu, Reksarze, przychodzę w pokoju. Musicie mi uwierzyć. Nie miałam nic wspólnego z planami mojego ojca. Chciałabym, żeby to w ogóle nigdy nie miało miejsca. Teraz po prostu nie wiem, co mam robić. Wiem, Thrallu. Czyń, co musisz. Na pobliskiej wyspie znajduje się goblińska stocznia, dzięki której będziesz mógł mieć własną flotę i przebijesz się przez blokadę otaczającą Theramore. Proszę cię jedynie, abyście oszczędzili moich ludzi, jeśli zdołacie. Ojciec pewnie spróbuje wykorzystać ich przeciw wam, ale po tym wszystkim będą moją jedyną rodziną. Zrób to dla mnie, proszę. Ojcze, dlaczego nie chciałeś mnie słuchać? Wybacz, że podsłuchiwałam, mistrzu, ale słyszałam pogłoski, że w krainach północy szaleje zaraza. Naprawdę myślisz, że wywołano ją za pomocą magii? Dobrze, mistrzu. Zrobię co w mojej mocy. I ciebie, Arthasie.
Dawno nie podróżowałam pod eskortą księcia. Nasze źródła donoszą, że zaraza zaczęła się rozprzestrzeniać od północy. Powinniśmy udać się do wiosek przy królewskim szlaku. Wygląda, jakby ziemia wokół spichlerza całkiem obumarła. Oby nie. Na skrzyniach widnieje pieczęć Andorhalu. Stamtąd zaopatrywana jest cała północna część kraju. Jeśli to ziarno jest zakażone, plaga ogarnie wkrótce setki wiosek. Hojność i mądrość elfów budzi jak zawsze nasz najwyższy szacunek. Ten stwór wygląda, jakby go zszyto z kilku trupów. Podejrzewam, że to nekromanta. Najpewniej to on i jego sługusy są odpowiedzialni za tę zarazę. Spójrz! To kultyści, którzy byli z nekromantą. Co oni próbują zrobić z tą kopalnią? Całkowicie się z tobą zgadzam. Co masz na myśli? Żagiewie, wreszcie. Przyda nam się chwila odpoczynku. Ale wybacz, że się ukryłam, Artasie. Chciałam tylko... Wyczułam w nim potężną moc. Może ma rację. Może naprawdę wie, co się zdarzy. Artasie, nie możesz... Wybacz, Artasie. Nie mogę na to patrzeć. Tylu martwych, tyle śmierci. Nie mogę uwierzyć, że Arthas był do tego zdolny. Lord Uther? Przyszedł tu, nim wypłynął. Błagałam, żeby został. Ostrzegałam, że to może być zasadzka. Na północną grań. Podążył śladem Malganisa. To ty. Arthas robi jedynie to, co uważa za słuszne. Orkowie. Wiedziałam, że ktoś nas śledzi. Brońcie się! Zjednoczyć się z nimi? Oszalałeś? Poczekaj, to jakiś obłęd. Nie sądzisz chyba, że mogłabym... Pamiętaj, Thrallu. Klejnot duszy pozwoli ci uwięzić istotę twego przyjaciela bez wyrządzania mu krzywdy. Ale potem musisz niezwłocznie przynieść klejnot do mnie, abyśmy mogli wyzwolić Gromasza spod władzy demonów. To jest nas dwoje. Wrócę teraz do obozu. Pomożemy wam w miarę naszych możliwości. Powodzenia, panowie. Zaciekle nas atakują. Potrzebujemy pomocy. W tej chwili. Demony wróciły. Przyślijcie posiłki. Szybko! Zaraz nas rozniosą. Pomóżcie nam. Błagam. Thrallu, niebiosa płoną.